Leży tunel. Nie patrz.
Leży, leży short.
O.
Konkurs na A W M Genesis już wystartował. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Wchodzisz na mojego Instagrama, zostawiasz serducho pod tym zdjęciem, followa na profilu i piszesz komentarz o treści gratulacje, a wyniki będą już dwudziestego piątego lipca. Każdy ma szansę wygrać, a więc powodzenia. Short. Short.
I tunel. Leży tunel.
Short, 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 short.
Pakę mam, pakę mam.
Short na daleko.
To się schowaj, ja mam pakę w tunelu.
Okej. Ja gram defense.
No patrz, jak przejdzie.
To gra... To możemy iść tunel, nie? Brawo, super.
Leży, elegancko.
A tam najdę musiał wyrwać, kurde. Lecimy, nie śpimy.
Smokuję tunel. Tunel jeden.
Shorta nie grają. Chyba.
Jeden tunel na pewno. I przeszedł już do lewej. Skoczył.
Znajduję tą lewą. Nice, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Leży jeden. I drugi, drugi, drugi.
Do lewej. Leży.
O kurde. Skąd on ma broń?
Dobre pytanie.
Trudno, trudno.
Ale lecimy, nie śpimy z nimi.
dwa jeden wynik.
O, klasa.
Wardy sam sobie daje nade'a <laughs> pod nogi.
Short.
I jeden tunel.
Leży short.
Drugi tunel.
Dać tam flasha, czy nie?
A możesz.
Poszedł flash. Nice.
Nice.
Miał biało?
Kurde. Miał, ale jak nieszczęsny timing był, żeby akurat wyszedł.
<laughs>
<laughs>
Gościu się nazywa Tu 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 Tu. Majtki z drutu.
Palaka ci rzucam. Leży tunel. Nie patrz.
Leży, leży short, leży short.
O. Chłop chce na pixel ze mną grać przez smoka.
No chłop ze mną napisał też gra, tylko że na shorcie. Jakiś psycho gościu.
No, a tu chłop chciał ze mną przez smoka.
Ale to nie do mnie tak.
To już jest wyższy level i jeszcze na tunelu.
Jeszcze na tunelu.
<clears throat> Dwóch shorta idzie.
Tunel. Tunel jest.
Jed jeden przed mida na daleko.
Przeszedł tunel już do lewej.
Może być short, bo nie patrzę.
Jest tunel.
A jest short czy nie?
Nie wiem.
Proszę short. Jest short, jest, jest, jest.
Short jeden. I drugi tunel. Znaczy trzy tunele. Uważaj, bo on tam do lewej schowany.
Nice.
Leży. I pakę mam. Ja ci trzymam shorta, jakby wyszedł.
Short. Leży.
Nice.
A myślałem, że Gagatek pójdzie sobie na plecy, bo tak kurde tam szedł.
Się zapowiadało. dwa dwa.
No, tu, tu tak jak słoń. O, to klasa.
trzy dwa. trzy dwa dla Bullet.
<clears throat> No to Horizon chyba, chyba to Horizon przegra.
Będzie.
Tak mi się wydaje, przynajmniej jedną mapę.
No ale po C T zaczynają, to wiesz. Tunel już wyszedł, Adrian. Przez Polaka.
Znajduję.
No na blisko jest za drewnem.
Short.
Nie mogę się... Leży i drugi tym.
Brawo. Shortcie gra.
Tak. Ja jestem na tym, na płacie. Nie musisz pikować.
Okej.
Możesz cofnąć do, na tunel czy
No nie, <laughs> jak.
Okej.
side.
Okej. Ja na płachtę chyba pójdę. Ty, ty będziesz pot, ja będę na A.
Tak. Jak wejdzie, to we dwóch. Na raz.
Two hours later.
Full auto nie przyciągnie jakiegoś śmiesznego.
Ale mindfucka będzie miał.
Nice.
Chłopaku.
Z kim?
Chłop w sumie w ogóle.
Z kim ty tańczysz?
Dokładnie. Stary. Gdzie, gdzie w tego poloneza lecisz? A właśnie tańczyłeś poloneza?
Nie. No jak miałem egzamin ósmoklasisty, to COVID był.
O, widzisz.
<laughs>
<laughs>
Beka. I nie miałem tego balu. Ej, dwóch tunel.
Znajduję.
Ponajdę. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Co?
No, no dwóch. Kurczę.
Ale gościu, co mnie w ogóle zabił, nawet nie wychylając.
No, jakieś pytanie jeszcze?
Ty, dawaj może rzucę smołka. Tego, co się ostatnio uczyłem.
No. O, no.
I jakoś przejdziemy.
<laughs> Jakoś przy...
Okej.
Ale pamiętaj, że wtedy mieliśmy speeda cztery, a tutaj mamy speeda jeden. <laughs>
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
To masz pakę? A ja pójdę.
Dobra.
Postawię.
No spokojnie.
Żebym trafił teraz. No jaka będzie.
Na luzie.
Nie trafiłem, jak nic. Bożeż, amator.
Amatorszczyzna, dobra, lecimy.
To by było piękne zagranie.
Dobra, chodź, lecimy na nich, chodź.
No i dobra. Wszystko przez tego smoka.
Nie, no to niemożliwe.
Ej, wiesz co? Mam pomysła. Leć na plecy, tylko nie tutaj jak słoń. Ja zagram na czas. No bo to odda, ja ci mówię.
Wino. Wino jest dalej. Chyba plecy patrzy.
Okej.
Ta.
Okay. Essa.
Habi, Bogu. M K weź tam nie.
Słuchaj.
Polska górą.
Ja se myślę, X D. X D ugrałem z tekiem. Jacy oni są słabi.
Fatalny to ty jesteś. Następne pytanie, proszę.
A, pamiętam, ostatnio był, był taki mecz. Też wygrałem.
Tak. Tak, nawet było widać fragi. Ka- każdy, każdy je widział.
Nawet z mojego powa. Nawet z mojego powa.
Chłop gra na tym.
Side. Ej, kałacha. Side.
Dokładnie.
Umiem tylko raszować.
Ty grasz teka?
I to się... Tak.
Okej, to ja ci rzucę.
Lecę.
Stary, leć tam na wino. Wypij z nim kielicha. A dobra, to i lecę sam.
On biało nie ma. Jak się patrzy na flash, dwóch tam było.
To by nic nie dało.
A spróbuj, sp- spróbujmy teraz zagrać ten. A masz smoka? Kup może. Kup, rzuć na wino i stary lecę tam. Dobra, lecę. Nie obchodzi mnie nic.
O, dostałem łeb. Beczki na piksel.
Dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku.
Nie wiem, w sajcie na Pixel gra, nie?
Aha.
No.
Jaki pomysł?
Już nie wiem, nie mam pomysłu.
Jeden już patrzy plecy.
Mhm. Drugi gra side.
A weź go tam. Nice. I beczki, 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 beczki. Pinger.
Nie wiem, czy nie... Wychodzi na pingu.
Dawaj, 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 dawaj.
To mi się przesuwa. Kliknąłem. Tak zwany Nike. pięćdziesiąt sześć dostał.